Witam Państwa na plantacji cebuli zimującej w gruncie. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Tu mamy rośliny, są dosyć wysokie, jeszcze urosły od poprzedniego tygodnia, jak robiliśmy film. Zaczyna się znowu pojawiać gdzieś tam pojedyncze rośliny z mączniakiem rzekomym, więc jak najszybciej producent ma zrobić produkt Zorweg Endavia, żeby chronić dalej przed stymfylium. To za kilka dni pójdzie Fandango lub Sokół Max z siarczanem magnezu i z protektorem. Proszę Państwa, zaczynają też wypuszczać gdzieś tam pojedyncze pędy nasienne, ale na to niestety nie mamy wpływu. Tutaj jeszcze producent nie rozsypał, też jest teraz fajna pogoda, bo popadało dość obficie, więc będzie rozsypany ten Yaramila kompleks, który miał być rozsypany w zeszłym tygodniu. Niestety producent nie wyrobił się. I też, ponieważ jest fajna pogoda, pójdzie te pół litra wingu zaległego. O, proszę zobaczyć, pojedynczy starzec, tak? Także jeżeli chodzi o nawożenie dolistne, to jeszcze można zrobić tutaj kristalon czerwony lub inny nawóz o podobnym, o podobnym składzie i tak naprawdę to wszystko na ten, na ten tydzień do zaaplikowania na tej plantacji. Tak to wygląda. Plantacja w miarę ładna, nie ma żadnych bardzo dużych odbarwień, także producent jest zadowolony, główki już w miarę też, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało za chwileczkę. Do zobaczenia na następnych plantacjach warzyw gruntowych, ewentualnie na, przy filmie na, na tej plantacji cebuli.